Andrzej Piasek-Piaseczny przyznał, że jest gejem. Muzyk rzadko mówi o swoim życiu prywatnym, ale przy okazji wydania nowego albumu opowiedział o jednej z piosenek pod tytułem Miłość. Do swojej orientacji Piasek przyznaje się otwarcie w następującym fragmencie piosenki. Nie możesz zasnąć i przestać śnić, a życie chciałbyś dzielić tylko z nim. Ta informacja właściwie tylko potwierdziła spekulacje na temat orientacji muzyka trwające od lat. Przyznał w jednym z wywiadów, że jest to odważny utwór, choć z drugiej strony zrobienie coming outu jest odwagą w Polsce, bo na świecie to normalna rzecz. Przesłanie piosenki jest jasne, każda miłość jest dobra i nikogo nie wolno wykluczać. To bardzo ciężki okres dla rodziny Krawczyków. Zaledwie miesiąc po śmierci Krzysztofa zmarł jego brat Andrzej. Miał siedemdziesiąt lat. Był znakomitym kopistą. Na zamówienie odtwarzał na płótnie wielkie dzieła mistrzów epoki renesansu i szkoły holenderskiej. Bracia byli ze sobą blisko, a Krzysztof przepisał mu część swojego majątku. Podobno Andrzej zaraził się przed śmiercią koronawirusem, podobnie jak Krzysztof. Od początku choroby był w ciężkim stanie. Wiadomość potwierdziła też Ewa Krawczyk, która jednak nie chciała komentować przyczyn śmierci. Wcześniej wyznała, że mężczyzna przez wzgląd na swój stan nie dowiedział się o śmierci swojego brata. Tymczasem trwają medialne przepychanki między Mają Hyży a jej byłym mężem Grzegorzem. Po tym jak Maja z zaskoczenia opublikowała na swoich mediach społecznościowych długi post o nękaniu jej przez byłego męża, można się było domyślać, że sprawa zawędruje do sądu. Piosenkarka wyznała, o co zamierza walczyć. Będzie domagała się uregulowania spraw związanych z opieką nad synami i podwyższenia alimentów. Grzegorz Hyży zamierza natomiast przekonać sąd do częstszych kontaktów z dziećmi. Zapraszamy do subskrybowania kanału i komentowania.